W czasie, kiedy emocjonujemy się bieganiem obrzydliwie bogatych mężczyzn za skórzanym workiem, w kolebce tolerancji, jaką jest niewątpliwie Katar, Mateusz Morawiecki zapowiedział nam nową formę kapitalizmu. I ja zastrzegam, to nie jest duraczenie na potrzeby kampanii wyborczej, to jest realna agenda, a decyzje zapadły o wiele wyżej. Oprócz konkretów chciałbym wam pokazać sposób zanęcania, sposób, w jakim kusi nas Mateusz Morawiecki do nowej agendy. Ale przede wszystkim zwróćcie uwagę na fragment dotyczący punktacji E S G.
Czyli zasady E S G generalnie, które, którymi zajmowaliście się Państwo, czy Rada Programowa się zajmowała.
A ja wiem, od kogo wy są.
We need a great reset.
Witam Was. No i tak w myśl staropolskiego powiedzenia,
Lepszym sposobem zawsze była wojna. Zmienia perspektywę pięć minut.
środowiska powiązane z wielkim światowym kapitałem próbują zmienić reguły kapitalizmu.
Rzeczywiście żyjemy w czasach gospodarczego, politycznego przełomu. Przełomu nie tylko, który widać gołym okiem ze względu na to, co dzieje się wokół nas, ale także padają jedna po drugiej zasady, reguły, które obowiązywały dotychczas w naszym świecie. Dlatego kiedy zadajemy sobie pytanie, czy kapitalizm nas ocali, jaki kapitalizm nas ocali, to rzeczywiście musimy bardzo mocno przepracować tę lekcję, co to jest w ogóle kapitalizm we współczesnym świecie, na czym on polega.
Od rzemyczka do koniczka, ordoliberalizm, konsensus waszyngtoński. Teraz co prawda Waszyngtonowi to się nie opłaca, więc zmienimy wam reguły kapitalizmu, ale nie lękajcie się. Weźmiemy samo dobro z poprzednich epok, samo gęste. Będziecie zadowoleni.
Patrząc bardzo przekrojowo z lotu ptaka na współczesną historię świata po drugiej wojnie światowej, mieliśmy lata ordoliberalizmu, kilkadziesiąt lat ordoliberalizmu i później mieliśmy lata konsensusu waszyngtońskiego, również kilkadziesiąt lat konsensusu waszyngtońskiego. Te epoki bardzo mocno się od siebie różniły i nie chcę popadać w nadmierne uproszczenia, ale być może teraz jest szansa na to, aby wziąć to, co najlepsze z tej pierwszej i to, co najlepsze z drugiej epoki, tych kilkudziesięciu pierwszych lat, trzydziestu, czterdziestu i kolejnych czterdziestu lat, które jednak zakończyły się też falą różnego rodzaju kryzysów.
Zbliżamy się do sedna, jednak Mateusz Morawiecki jeszcze kluczy.
Póki co ogniskuję naszą uwagę na konkretnych aspektach i także ten stary kapitalizm to, to był taki nienowoczesny. On się tylko koncentrował na popycie i podaży. Kto to słyszał takie rzeczy? Wprowadzimy wam nowy kapitalizm, który będzie miał różnego rodzaju czynniki i będzie nowocześnie, będzie ekologicznie, będą szklane domy, ale to, że akurat polskie firmy nie podołają, że wielu małych i średnich odpadnie, no to kto by się nimi przejmował, prawda? Wy dostaniecie wysokiego, wysokiego standard, standardu usługi, wszystko będzie ekologicznie, wszystko będzie zielono, z certyfikatami, z wysokim ratingiem E S G. To jest podobny proces, jaki nam zafundowano na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy Polacy jako społeczeństwo rzucili się do handlu. Handlowaliśmy gdzie się da, na czym się da. Na bazarkach, w szczękach, nawet na ulicy, na kocykach. No i potem zaczęto wymyślać różnego rodzaju standardy, a to jest brzydko, jak ktoś tak z kocyka handluje. Do teraz jakieś babcie partyzantki, prawda? Gdzieś tam próbują truskaweczki na chodnikach sprzedawać i dzielni milicjanci municypalni tę tą kontrabandę łapią. Oczywiście, że koniec końców, jeżeli chodzi o produkt, jeżeli chodzi o podanie tego produktu, o obsługę, no to konsumentom wyszło to na plus, tyle że tego już nie fundują nam Polacy, którzy wcześniej handlowali, ale duży kapitał, który przyszedł odpowiednio przygotowany, z know-how i z kapitałem. I tak samo będzie w tym wypadku. Nowe metody produkcji, nowe źródła zasilania. Zagraniczny duży kapitał już czeka, żeby te dotąd fanaberie stały się dogmatem, stały się prawem i mali po prostu będą odpadać, ich biznesy będą usychać. Jeżeli ktoś będzie miał niski rating E S G, to nie będzie mógł handlować na przykład z siecią handlową, nie będzie mógł startować w przetargach, a bank nie da mu kredytu.
Dziś wiemy lepiej niż wcześniej, że właściwie w ekonomii jedyne prawo, które tak naprawdę działa, to jest prawo popytu i podaży. Wszystkie inne zasady, w oparciu o które się opieraliśmy, od takich, które dziś już są określane jako najbardziej absurdalne, na przykład ten, że kapitał nie ma narodowości.
No i na chwilę przed omówieniem konkretów Mateusz Morawiecki próbuje jeszcze zdobyć nasze zaufanie. On mówi: chodźcie, drogie dzieci, ja wam coś ważnego powiem, byliście okłamywani. Otóż kapitał jednak ma narodowość. I tym prostym zabiegiem Mateusz Morawiecki zdobywa nasze zaufanie, chociaż w sposób zbyt tani próbuje je kupić, ponieważ no, od dobrych kilkunastu lat osoby, które nawet średnio się interesują gospodarką i polityką, zdążyły to na własnej skórze zauważyć, ale mamy zdo-, próbę zdobycia zaufania Zanim zacznie nam nawijać makaron na uszy odnośnie nowego systemu.
albo że przypływ podnosi wszystkie łódki i dlatego właśnie warto tylko i wyłącznie obniżać podatki. To już w tym jednym zdaniu kilka mitów.
Pełna zgoda ze Słońcem Narodu. Podatki potrafi obniżyć byle chłystek, ale dowalić plus siedem procent podatku Z U S Polaczkom w trakcie kryzysu to jest dopiero sztuka. To jest dopiero coś. Ja myślę, że Mateusz Jakub Morawiecki opowiada te anegdoty w Davos, jak nas załatwił. Podatki muszą być wysokie nie tylko dlatego, żeby były wyższe wpływy do budżetu, by można było na przykład pokrywać kredyty, jakie na nas zaciąga Mateusz Jakub Morawiecki, ale żeby dławić konkurencję. No bo w końcu zachodnie korporacje i tak u nas płacą tyle podatku, ile chcą. To są słowa przewodniczącego Z P P, Związek Pracodawców i Przedsiębiorców, czy tam odwrotnie, przedsiębiorców i pracodawców. Podatek C I T według niego jest dobrowolny. Jeżeli firma ma dobrą wolę, to go płaci, jeżeli nie, to nie płaci. Ja odsyłam do raportów, teraz hasłowo, jak firmy niemieckie z nami pogrywają, jak pogrywają z nami firmy francuskie i w ciemno obstawiam, że to samo jest z anglosasami. Firmy potrafią płacić tysięczne procenta od przychodów. No i teraz powiedzcie mi, czy ktoś, kto patronuje takiemu choremu układowi, to można było to zmienić, chociażby jak się Polaczkom dowalało plus siedem procent Z U S-u, to można było coś zrobić, żeby ściągać podatki od wielkiego korpo. Czy taki człowiek, który pilnuje interesów ponadnarodowego kapitału, to on jest w stanie nam zaproponować nową formę kapitalizmu, która będzie sprawiedliwa? Czy może bardziej to będzie forma kapitalizmu, która pójdzie za ciosem, która będzie cementowała hegemonię ponadnarodowego kapitału w obszarze Wisły? A teraz, drogie dzieci, Mateusz Jakub Morawiecki zacznie wam opisywać kapitalizm interesariuszy. On nie będzie nazywał tego wprost. Kapitalizm interesariuszy jest to forma kapitalizmu, którą opracował Klaus Schwab. Taki kapitalizm z ludzką twarzą, odpowiednio przyszykowany P R-owo, jednak skrojony pod duży międzynarodowy kapitał.
On musi się opłacać w obecnych okolicznościach w taki sposób, aby jednocześnie był w pełni akceptowalny społecznie. Społecznie i politycznie, ale polityka jest wyznaczana przez oczekiwania społeczne, dlatego skupiam się na społeczeństwie. A to z kolei oznacza, że te elementy, które dzisiaj są bardzo często analizowane przez, przez biznes, takie jak środowisko, jak człowiek, czyli zasady E S G generalnie.
No i mamy konkret. Wskaźniki E S G, co to takiego jest? Otóż no, wytłumaczenie tego jest skomplikowane. Poświęciliśmy temu osobny materiał. Przy okazji afery, która była kręcona na Fox News, gdzie porównywano wskaźnik E S G do chińskiego systemu kredytów społecznych, więc jest grubo, prawda? Ja co prawda udowadniałem, że to jest zbyt daleko idące porównanie, ale koniec końców nie będzie takiego beztroskiego jeżdżenia, kupowania, wynajmowania czegoś, tylko w pewien sposób będzie nasza aktywność, która wytraca zasoby, mierzona. Wskaźnik E S G według Klausa Schwaba to jest i, i temu podobne wskaźniki, to jest podstawa kapitalizmu interesariuszy, gdzie nie będzie popytu i podaży. Kto to widział, że tam ktoś sobie coś chce kupić, ktoś pod to chce się dopasować, wyprodukować. Będą wskaźniki, które będą wszystko regulować. Jednak aby zachować zasady kapitalizmu interesariuszy, firmy będą potrzebowały nowych wskaźników. Na początek nowa miara tworzenia wspólnej wartości. Powinna obejmować cele środowiskowe, społeczne i ładu korporacyjnego E S G, jako uzupełnienie standardowych wyników finansowych. No i teraz, żeby nie być gołosłownym, dwa cytaty na to, że tą nową, wspaniałą formę kapitalizmu, którą stręczy nam Mateusz Jakub Morawiecki, obmyślił Klaus Schwab, aktualnie najpotężniejszy lobbysta na świecie. Ze stron Światowego Forum Ekonomicznego Klaus Schwab sam o sobie. Historia kapitalizmu interesariuszy. Kapitalizm interesariuszy ma długą historię, ponad pięćdziesiąt lat. Po raz pierwszy napisałem o tym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy byłem młodym naukowcem zajmującym się biznesem. On tam opowiada o mentalności ludzi w latach pięćdziesiątych, że tak wtedy się pracowało, że myślano też o innych, myślano też o środowisku. Na pewno dla młodego Klausa Schwaba kapitalizm, który się rodził, tamta forma kapitalizmu, która się rodziła, no była czymś całkowicie nowym, ponieważ, no ja przypomnę, Klaus Schwab urodził się w domu nazistów, wysoko postawionych nazistów. Kapitalizm w formie, jaką praktykował tatuś Klausa Schwaba, to byli pracownicy przymusowi, również z Europy Środkowej. Tam zakład tatusia Klausa Schwaba dostał nagrodę od samego Adolfa H. za to, że jest modelowym zakładem. Oni tam skręcali między innymi części do miotaczy płomieni, do myśliwców, do samolotów, a także jakieś podzespoły do fabryki gdzieś tam w Skandynawii, do produkcji ciężkiej wody, do bomby atomowej. Tak, tak, tatuś Klausa Schwaba był trybikiem w machinie trzeciej Rzeszy. Tak było, nie zmyślam. Trzy odcinki temu poświęcone, w sensie tatusiowi jeden. <laughs> Tam są odbitki z gazet i same legitne źródła, żeby nie było, polecam. I drugi cytat odnośnie no, kapitalizmu interesariuszy. Kto za tym stoi? Klaus Schwab, założyciel i prezes wykonawczy Światowego Forum Ekonomicznego, może być jedną z pierwszych osób, które około pięćdziesiąt lat temu użyły terminu kapitalizm interesariuszy. Światowe Forum Ekonomiczne niedawno zaktualizowało swój oryginalny manifest z Davos, aby wyraźnie opowiedzieć się za strategiami biznesowymi, które odpowiadają potrzebom wszystkich interesariuszy. Manifest z Davos, opublikowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, jest jednym z pierwszych formalnych przejawów tego podejścia do biznesu. Rating E S G nie jest nowością. Firmy ratingowe, firmy, które przyznają punktację, oceniają, czy dany kraj jest wypłacalny, czy dany biznes rokuje, również tworzą ratingi E S G. Tyle, że dotąd nie było to sformalizowane, a teraz będzie to miało umocowanie w prawie. Będzie to musiało być respektowane. Na początku będzie to zapewne dotyczyło tylko dużych firm, a także administracji państwowej. No będzie to na wielu poziomach, na wielu warstwach. Na tej powierzchownej musimy się przygotować na to, że aparatczycy partyjni, niezależnie eksperci czy przedstawiciele biznesu, oprócz gadania o zrównoważonym rozwoju, o, o niebezpieczeństwach klimatycznych, będą teraz nam jeszcze mówili o ratingach E S G. Na pewno nacisk na tej mądrości etapu będzie położony na rugowanie paliw kopalnych, a w wymiarze praktycznym, jeżeli rząd jakiegoś państwa by zaczął uchwalać ustawy odnośnie wydobycia paliw kopalnych na większą skalę albo budowy elektrowni węglowej czy reaktywacji elektrowni węglowej, no to rating tego państwa zostałby obniżony, jeżeli jakiś tam odpowiednik Mateusza Morawieckiego chciałby ich zadłużać, no to odpowiednio drożej by kosztowały takie obligacje, albo może w ogóle byłby zakaz ich kupowania. No i taka wiadomość, że teraz potrzebujemy ponad dwóch tysięcy ukraińskich górników, również mogłoby zaważyć na ratingu E S G Polski, no bo, no bo co? No bo szykuje się w domyśle jakieś tam większe Fedrowanie. Przenosząc to na wymiar biznesowy, już teraz słyszymy, że banki niechętnie udzielają kredytów firmom wydobywczym na poczet poszukiwania nowych złóż. Jeżeli jesteś prywaciarzem i sprowadzasz używaną maszynę do swojej fabryki, a ta maszyna nie spełnia określonych norm, no to nie dostaniesz kredytu. Będziesz musiał ją sobie kupić za gotówkę. Jeżeli twoja firma ma niski rating E S G, to nie będzie mogła być dostawcą części jakichś podzespołów, nie będzie mogła być podwykonawcą, nie będzie mogła sprzedawać swoich produktów w sieci handlowej, nie będzie mogła brać udziału w przetargach państwowych. Podatki płacić będzie mogła, a i owszem, ale już handełę nie będzie można robić. To będzie zarezerwowane tylko do tych dużych. Tak jak w latach dziewięćdziesiątych, niby fajnie, niby pięknie, czysto, tym razem ekologicznie, ale to już nie dla każdego.
Dla pana to!
Oprócz tego kwiatek do kożucha, czyli charytatywność, od czasu problemów wizerunkowych rodziny Rockefellerów, którzy spacyfikowali w tysiąc dziewięćset czternastym roku swoich pracowników i ich rodziny, i wtedy zaczęto myśleć o polepszeniu wizerunku i kazano na przykład, radzono Rockefellerowi, by rzucał pieniążki dzieciom, tak akurat jak ktoś przechodził z kamerą, z tragarzami. I tak tutaj będzie podobnie. Może podatków nie będą tubylcom płacić, ale jakieś takie ustaweczki. Tu plac zabaw, tutaj jakieś dziecko z krótszą nóżką przetransportują na operację do Ameryki, jakąś szkołę, klasę wyposażą, tego typu. Będzie można to oczywiście ubrać w formę kampanii marketingowej. Żeby daleko nie szukać, taką kampanię przeprowadza teraz niemiecki Lidl, tam twarzą jest Lewandowski, opowiada, że wołali na niego
Bobek.
Niemcy będą Polakom w kilku szkołach klasy remontować, wyposażać i tego typu, żeby Polacy byli potem mądrzy, byli dobrymi pracownikami kapitalizmu interesariuszy. I na dobrą sprawę to my dopiero dobijamy do czwartej z piętnastu minut wypowiedzi Mateusza Jakuba Morawieckiego, ale dalej to już jest propaganda sukcesu, jakie możliwości są przed nami, szklane domy, pseudomotywujące gadki kołczowskie, że
Kryzys, jak zresztą na co wskazuje etymologia tego słowa, to jednocześnie jest pewna szansa.
niech to powie tym ludziom, którzy popłynęli na Polskim Ładzie, to jest bodajże dwieście tysięcy małych firm. Niech powie tym ludziom, że to jest dla nich szansa. Teraz w kapitalizmie interesariuszy zrobią sobie nowe, lepsze, większe firmy i tak samo jak korporacje niemieckie i francuskie będą mogli wtedy sobie opłacać tysięczne procenta od przychodu. Proszę bardzo, niech pan im to powie. Ale my jesteśmy ponad to. Przechodzimy na nową mądrość etapu. Porozmawiamy o tym, o czym wam nie powie Mateusz Jakub Morawiecki, ale w branży się o tym mówi.
Kiedy już wszystkie firmy zostaną opisane, będą miały swój rating E S G, to wtedy przyjdzie kolej na nas. Mówi o tym starszy konsultant, starszy specjalista firmy FICO. Firma FICO, mimo infantylnej <laughs> nazwy, to jest jedna z większych firm ratingowych, która nawet no, opracowała swój standard w świecie zachodu respektowany standard FICO. No i właśnie on opowiada o tym, co będzie, jeżeli już wszystkie biznesy będą opisane według ratingu E S G. W miarę pojawiania się nowych źródeł danych, takich jak dane urządzeń internet rzeczy, albo dodam od siebie e-paragony, które nam funduje Mateusz Jakub Morawiecki, większy nacisk zostanie położony na opracowanie nowych zasobów danych, takich jak indywidualne profile węglowe. O czym rozmawialiśmy kilka dni temu? Proszę bardzo. To wszystko się zazębia. Organizacje będą w coraz większym stopniu potrzebować elastycznych platform danych i decyzyjnych, które umożliwią pozyskiwanie nowych zestawów danych, szybką ocenę ich ważności, a następnie wdrażanie w procesach decyzyjnych. Oczekujemy, że w dłuższej perspektywie ocena E S G i ryzyka klimatycznego staną się integralnym elementem oceny ryzyka kredytowego i przystępności cenowej, a banki i instytucje finansowe będą coraz bardziej starały się pomagać konsumentom i przedsiębiorstwom w zmniejszaniu śladu węglowego poprzez zapewnienie edukacji, spostrzeżeń i zachęty. O indywidualnych profilach, kredytach węglowych rozmawialiśmy kilka dni temu. We Francji ten temat jest już legalnie ludziom zapuszczany w telewizji. Statystyczny Francuz konsumuje produkty, które pochłaniają przy swojej produkcji dziewięć ton węgla rocznie. Chcą zejść do dwa tysiące pięćdziesiątego do dwóch ton węgla. Jeżeli skończą się te kredyciki, no bo to będzie na zasadzie kartek na mięso, tak? Oprócz pieniędzy dajesz karteczkę, w tym wypadku pokażesz smartfonika i tam się po prostu szczyta przez e-paragon, będzie wiadomo, ile tobie z tego konta odjąć. No jeżeli nie dociągniesz do roku, trzeba będzie dokupywać kredyciki węglowe, no na zasadzie handlu emisjami teraz, jak są wykańczane duże podmioty. No i tak może się okazać, że ty jako burżuj, który chce dojeżdżać do roboty ze swoim dwudziestopięcioletnim samochodem, no bo o tej wpół do piątej rano to miał być tak pięknie, ale jeździ jeden autobus na godzinę, będziesz rywalizował o dodatkowe punkciki z rodziną Morawieckich, która będzie chciała się na przykład udać na wakacje w rodzinne strony gdzieś tam do Izraela. I kto będzie miał większą siłę przebicia? Kto te punkciki dla siebie kupi? Ciekawe, prawda? No a na koniec rozwianie wątpliwości, że to nie jest taki pierdu pierdu, żeby Mateusz Jakub Morawiecki, jak sobie za rok do Davos poleci, to żeby miał co opowiadać Klausowi Schwabowi. <laughs> Tylko to jest agenda którą opracowuje Unia Europejska. To będzie nam narzucone przez Unię Europejską. Ktoś może mieć dysonans poznawczy, no bo w końcu teraz Mateusz Morawiecki walczy z Unią Europejską, walczy z Niemcami, ale wiecie, no to jest taka walka, no właśnie, w T V P czy na Twitterku. Tam sobie po polsku dla Polaków pohukują, ale wszystkie agendy są przepychane. O to się nie martwcie. Czekam na wasze komentarze. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną, czy tutaj, czy na portalu syp kropka t v od sypywania. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.